Uwaga! Materiał może zawierać błędy dotyczące fabuły Five Nights at Freddy's. Jednak jest to mało prawdopodobne, a ja zapraszam do oglądania. Cała historia zaczyna się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy Henry i William otwierają restaurację Fredbear's Family Diner, gdzie są dwa animatroniki, Fredbear oraz Spring Bonnie. William, jeden z założycieli restauracji, miał trójkę dzieci. Najmłodszego syna Iwana, najstarszego syna Michaela i nieznaną mi z imienia córkę, która została zabita przez Baby. Życie Henry'ego i Williama toczy się normalnie, restauracja dobrze zarabia do pewnego momentu. Pewnego dnia dochodzi do wypadku, w którym ginie najmłodszy syn Williama, Iwan, z winy swojego brata Michaela. Mike i ko-, jego koledzy w formie żartu wsadzają Ma- Iwana do paszczy Fredbeara. Chłopiec zaczyna płakać, co powoduje aktywowanie sprężyn i niestety rozgniecenie głowy chłopca. William jest załamany śmiercią swojego najmłodszego dziecka i o śmierć obwinia Henry'ego, ponieważ to on stworzył Fredbeara. Ich drogi się rozchodzą, każdy idzie w swoją stronę. Fredbear's Family Diner zostaje zamknięte. W restauracji znajdują się cztery główne animatroniki: Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, a także Fredbear i Springtrap, za których przebierali się pracownicy. Restauracja była bardzo popularna i Henry chciał sprawiać radość dzieciom. Jednak wtedy do gry wchoć-, wkroczył Wi-, William i postanowił zniszczyć mu życie. William wiedział, co robić i sprytnie zaplanował swoją akcję. W stroju Spring Bonniego zwabił pięcioro dzieci na zaplecze, tam z zimną krwią ich zamordował, a ciała wsadził do animatroników. Jednak restauracji nie zamknięto przez nieodnalezienie ciał dzieci. Wtedy William podejmuje drugą próbę zniszczenia życia Henry'ego. Córka Henry'ego nie mogła dostać się do lokalu Freddy Fazbear's Pizza. Wtedy z samochodu wysiadł Purple Guy, czyli William, i zaproponował, że pomoże jej tam wejść. Wszedł od strony zaplecza, a tam z zimną krwią zamordował dziewczynę. Pozostawił ją na ziemi tak, żeby Henry widział zwłoki swojego dziecka. Niestety udało mu się zniszczyć jego życie, a Henry był kompletnie załamany, a dusza jego córki dostała się do marionetki, przez co stała się marionetką i wsadziła duszę pięciorga zamordowanych dzieci do animatroników. Restauracja po tym incydencie została zamknięta i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku otworzono kolejną restaurację. Jest to restauracja, w której pojawiają się toy animatroniki zbudowane z części starych animatroników. I tutaj wchodzi moja teoria o tym, ponieważ we FNAFie dwa, podczas tego, która się dzieje właśnie w tej pizzerii, toy animatroniki też zostały opętane przez duszę. Jednak w jaki sposób? Niestety nie można znaleźć na to odpowiedzi, ale mam dwie spekulacje. Jedna, że doszło do jeszcze jednego morderstwa dzieci, przez co dusze zostały uwięzione w toy animatronikach. Ale według mnie bardziej prawdopodobną opcją jest to, że części toy animatroników pochodziły ze starych animatroników, które przecież były opętane przez dusze zamordowanych dzieci, przez co według mnie jakąś cząstkę przerzucili do toy animatroników. Jednak to jest tylko moja spekulacja. I stare, i toy animatroniki opętane przez dusze zamordowanych dzieci chcą dopaść nocnego stróża, którym tym razem jest Jeremy. W sumie nie tym razem, bo chyba był to pierwszy nocny stróż, przynajmniej tak mi się wydaje. Jeremy przez wszystkie noce oprócz ostatniej wypełnia swoje obowiązki stróża. Jak mówiłem, animatroniki chcą go dopaść. Wtedy podczas yy, patrolowania jakby terenu, no dobra, nie, podczas swojej dziennej zmiany, yy, podczas imprezy animatroniki, to animatroniki oczywiście zachowały się bardzo agresywnie w stosunku do dorosłych. I wtedy dochodzi do znanego przez fanów The Bite of eighty-three, podczas którego najprawdopodobniej Jeremiemu, też najprawdopodobniej Toychika, odgryza płat czołowy. Jeremy został na kilka dni w szpitalu, ale cudem uszedł z życiem. I w ostatnich nocach, yy, w sumie w ostatniej nocy, yy, stróżem zostaje Mike. Mike, tak, ten sam Mike, czyli yy, syn Williama. Chce on uwolnić duszę swojej siostry, przeszukuje animatroniki, by znaleźć jej duszę. Jednak mu się nie udaje, a zostaje on zwolniony. Po The Bite of eighty-seven, bo chyba wcześniej zrobiłem błąd, The Bite of Eight, po The Bite of eighty-seven dochodzi do zamknięcia restauracji. Jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku y, otwiera się bardzo podobna restauracja, jednak z o wiele, o wiele mniejszym budżetem.
Come along and jam out with Freddy Fazbear's Band, featuring Bonnie the Bunny and Chica the Chicken, or sail the high seas on an expedition for treasure with Foxy the Pirate and
Jest to pizzeria, w której dzieją się wydarzenia z FNAFa jeden. Jak już widzieliście przed chwilą, występują tam cztery animatroniki plus strój Golden Freddy'ego, który jest najprawdopodobniej również opętany, możliwe przez yy, Iwana. Ale to też nie ma co do tego żadnej pewności. Stróżem znowu jest Mike, tak samo jak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w poprzedniej pizzerii. Znowu chce on odzyskać ciało, nie ciało, tylko duszę swojej siostry. Jednak mu się to nie udaje i zostaje zwolniony. Ale w tej restauracji mają miejsce wydarzenia, które doprowadziły do działania się FNAFa trzy. Wtedy to William włamuje się do pizzerii, gdzie niszczy wszystkie opętane animatroniki. Wyłażą wtedy z nich dusze zamordowanych dzieci i ścigają Purple Guya, by się na nim zemścić. Próbuje on się ukryć w stroju Spring Bonniego, jednak przez kapiącą wodę z sufitu zatrzaski aktywują się i Purple Guy ginie. Zamordowałeś dzieci, to masz! No i Purple Guy zostaje tam na trzydzieści lat, aż zostaje odnaleziony. Nieświadomi ludzie, którzy wiedzą, że tam jest William, którego dusza została uwięziona w stroju, dali go jako dekorację w Fazbear's Fright. Niestety dusze zamordowanych dzieci nie zostały w dalszym ciągu uwięzione, uwolnione. No i Fazbear's Fright te dusze również się znajdują. Nocnym stróżem Fazbear's Fright jest znowu Mike. Tak, syn Williama. No i najwidoczniej Mike odkrywa, że w stroju Springtrapa, czyli Spring Bonniego, jest dusza jego ojca, ojca potwora. Postanawia on uwolnić y, duszę zamordowanych dzieci. Udaje mu się to. Dusze opuszczają świat i koszmar się kończy. Jednak co się stało z Springtrapem? Do dziś nie wiadomo.
Najprawdopodobniej przeżył, ponieważ jego, można powiedzieć, na zdjęciu ze spalonego Fazbear's Fright widać Springtrapa, więc być może przeżył i być może kiedyś jeszcze powróci. A więc w tym filmie to by było na tyle. My się widzimy w kolejnych. Zacznę wam robić oczywiście FNAFa. No i cześć!